Będę sobie przygotowywać buraczki z papryką i z cebulą. I teraz będę ścinać na grubych oczkach. Wstęp zrobiony. Podam proporcje na tą ilość, którą tutaj mam. Na dwa kilogramy buraków potrzebuję dwie większe cebule i miały być trzy papryki. Teraz w zależności od wielkości, ponieważ ja mam taką dosyć sporą tą paprykę i połówkę mniejszej, więc to tak użyję. Jeżeli czegoś dacie trochę więcej, trochę mniej, to znowu nie ma aż takiego wielkiego znaczenia. W drobne paseczki, drobne paseczki. Jarzyny mamy przygotowane i będziemy je łączyć w zalewie. Ja przygotowując zalewę wrzucam w pierwszej kolejności paprykę i cebulę i troszeczkę podgotowuję to bez buraków, bo buraki są już de facto miękkie, tak, ugotowane one, a tamto jest surowe, więc temu daję, tamtemu daję pięć minut osobnego gotowania, a potem wrzucę buraki. A teraz zalewa. Na te proporcje, które mam warzyw, ja potrzebuję sto siedemdziesiąt mililitrów wody i tyle samo octu. sto siedemdziesiąt, czyli jedno pełne. Tyle wody i tyle samo octu.
No tak, teraz muszę, zabrakło mi. Otwieramy następne. Tak. I na tą ilość jedna trzecia szklanki cukru i yy, niepełna łyżka soli. I tutaj do przypraw idzie tylko ziele angielskie i liść laurowy. Więc żeby nie przesadzić na tą ilość, to tam sobie wrzucę a cztery ziarenka. I wrzucę sobie półtorej listka laurowego, niedużego. I w tym momencie ja już mogę dodać paprykę i cebulę. I tak jak mówiłam, to będę gotowała pięć minut, a potem wrzucę buraki. Wydaje się Wam, że to jest mało tej zalewy. Tak, jest mało. Warzywa te jeszcze puszczą trochę soku. Te buraki po prostu nie mają pływać mocno w zalewie, bo to mają być buraki w słoikach. Tam ma być podstawą są buraki i, i reszta warzyw. To się już gotowało pięć minut. Dorzucam teraz moje buraki. I tak będę to gotować piętnaście minut. Już taką gotową, gorącą zalewę wkładam do słoików, zakręcam, odwracam do góry dnem. Już się tego nie pasteryzuje, tylko trzeba pamiętać o tym, żeby wrzucić to gorące i od razu zamknąć. Od czasu do czasu będę to mieszać przez te piętnaście minut. No, czas już minął i pora wrzucić buraczki do słoików. Nie wyłączam całkowicie palnika, ale zostawiam go tak na takim minimalnym, na minimalnej mocy. Tak dokładnie tylko, żeby podtrzymywał się ogień, żeby mi to nie wystygło. Z tego względu, że to już nie będzie pasteryzowane, tylko zamykane od razu w słoikach.
Trochę zalewy, jej nie ma dużo, więc musimy tak to rozparcelować, żeby nam starczyło do wszystkich, sobie zeszło mniej więcej jednakowo. Ale zostawiamy od góry troszeczkę i to zakręcam. Dobrze to trzeba zakręcić. To miałam, nie, nie mam tutaj miejsca, więc przenoszę się to w inne miejsce i odwrócę do góry dnem.